Właśnie zaczęliśmy e, festiwal Art of Healing, dwudniowy weekendowy festiwal sztuk uzdrawiania tutaj w Polsce, w Warszawie, w Praskim Centrum e, Targowym. I to wspaniały event, gdzie możecie doświadczyć tak wielu inspiracji, jeśli chodzi o sztuki uzdrawiania. I tu dzisiaj na tym festiwalu Art of Healing dzielimy się tym, co mamy najcenniejszego do zaproponowania Wam, czyli zdrowie, sztuki uzdrawiania. A dla mnie tym, czym jest zdrowie, tym jak można zadbać o zdrowie, to podejście holistyczne do ciała. Podejście bez leków, bez używania żadnych medykamentów, w holistyczny, naturalny sposób, po to, abyśmy mogli utrzymywać zdrowie w naturalnym stanie. Jak mówił jeden z moich hawajskich nauczycieli, Serge Kahili King, aloha, czyli żyć w miłości, żyć w szczęściu, to znaczy być w zdrowiu. I zapraszam Cię, dbaj o swoje zdrowie, bo dzięki swojemu zdrowiu będziesz mógł żyć w pełni szczęścia i w pełni radości. Serdecznie Cię pozdrawiam z tego stoiska Integral Body Institute Art of Healing. I jak widzisz tutaj, będziemy dzielić się z ludźmi tym, co mamy najcenniejszego, naszym zrozumieniem holistycznego podejścia do zdrowia.
On the beaches of Hawaii.